Wznosy bioder w oparciu o ławkę. To dość istotne ćwiczenie i warto na nie zwrócić uwagę, żeby je odpowiednio wykonywać, ok? Ogólnie my sobie to zrobimy na ławce. Teoretycznie można by to też było wykonać na ziemi, czy wykonać to nawet na piłce i tak dalej. Natomiast ja pokażę Wam po prostu w tej wersji tutaj na ławce. I teraz tak, wykonujecie dwie serie tego powtórzenia po osiem powtórzeń i tempo też wygląda w taki sposób, że jest trzy, dwa, jeden, jeden. To, na co musicie zwrócić uwagę, to to, aby przy ustawieniu tych stóp, gdy są one ustawione na ziemi, były one stosunkowo blisko siebie, dobra? Raczej bardziej unikajcie tutaj tej opcji, bo chodzi nam tutaj o to, żeby rozciągać naprężacz powięzi szerokiej, całe pasmo biodrowo-piszczelowe. Ono będzie lepiej rozciągane, jak nogi są bliżej siebie, niż jak one są dalej, ok? Od siebie. Dlatego przyjmuję prawidłową pozycję, ustawiam się odpowiednio. Mniej więcej jestem na wysokości łopatek oparty na ławce, stopy są w miarę wąsko i teraz opuszczam sobie, mogę liczyć. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, raz i raz. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, raz i raz. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, raz i raz. To ćwiczenie oczywiście ma również wiele też innych akcentów, na które można zwrócić uwagę, jak również to, aby prawidłowo ten cały kompleks biodrowo-lędźwiowo-miedniczy wyglądał i aby tam też wypłaszczyć troszeczkę i pójść bardziej miednicą do tyłu pochylenia. Jak idziecie ruchem do góry, to warto zwrócić na to uwagę, żeby biodro było dopchnięte. Wtedy ta grupa zginaczy bioder będzie też rozciągana.